Witajcie kochani w nowym filmie. Seria torebkowa tak bardzo się Wam spodobała. Testowaliśmy torebki trochę droższe i trochę z niższej półki, sieciówkowe i dzisiaj mam takie w średniej cenie do stu pięćdziesięciu złotych, ale bardzo dobrej jakości z Mohito. Dzisiaj zrobiłam zamówienie akcesoriów z Mohito i nawet na live ktoś mi napisał: zrób zamówienie galanterii z Mohito, bo jest świetna. Także Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem i lecimy. Cała paczka torebek, zobaczcie tylko. I będę teraz po kolei wszystkie przymierzać i sobie je ocenimy. I nasz przegląd zaczynam od torebki numer jeden, czyli od kuferka. Jest to taki klasyczny kuferek na co dzień, który raczej nie zmieści tutaj w środku, nie wiem czy zmieści nawet <laughs> tablet, laptopa na pewno nie, ale jakiś notes i najbardziej niezbędne rzeczy. Fluffy już się bierze za opakowanie. Ratuj Darek. E, I słuchajcie, takie najbardziej niezbędne rzeczy na co dzień. Jest dosyć pojemna i tutaj ma przegródki. W środku mamy taką dużą przegrodę, gdzie możemy włożyć na przykład klucze, pieniądze. Ma też pasek, żeby zawiesić na ramieniu. I pasek sobie teraz przetestuję. Jest wykonana z bardzo dobrego materiału. Oczywiście to jest sztuczna skóra, nieprawdziwa. Ma też brelok, zaraz Wam pokażę. Zaczepię sobie tą rączkę, ten pasek. Pasek fajnie, bo jest regulowany. I tak to wygląda. Także możemy nosić spokojnie na ramieniu w ten sposób. Możemy też założyć po milenialsku, czyli <laughs> na skos, czyli tak jak jest najbardziej bezpiecznie. Tak to wygląda. Albo tak jak teraz się nosi i najbardziej elegancka forma, czyli do ręki. W ten sposób. Kuferek wygląda bardzo ładnie, jest wykonany świetnie. Ma tutaj brelok, ma dosyć duży napis Mohito i myślę, że materiał jest w porządku. Też jak go postawicie na półce, to będzie stał, nie przewróci się. Także tutaj bardzo pozytywnie uważam, że naprawdę fajna rzecz. Dosyć duże komory i zapina się na suwak. Nie mam tutaj zastrzeżeń. To jest torba numer jeden. Napiszcie, co myślicie. Nie wiem, czy Wam wspomniałam, ale torebek mam dziesięć, więc tutaj naprawdę popłynęłam, jeżeli chodzi o wybór. Kolejna torebka bardzo w trendach. Jest to taki worek, ale pod pachę. Idealnie nam się tutaj mieści. Jest mniejszy, to nie jest taki duży worek, duża bagietka. Świetnie leży tutaj właśnie pod pachą. Myślę, że to jest chyba jedyne miejsce, w którym możemy nosić ewentualnie tak w ręku, bo przez em, ramię nie przełożymy. Co mi się w tej torebce podoba, to to, że w środku się zapina na zatrzaski wprawdzie, ale mamy też kieszeń, która jest zapinana na suwak, także to jest bardzo wygodne. Fajne jest również to, że ten łańcuch, który tutaj jest, jest odpinany. Możemy się go pozbyć i w ogóle chodzić bez tego łańcucha, ale myślę, że on dodaje tutaj charakteru i przez to torebka robi się ciekawsza. Podoba mi się też struktura skóry, że jest taka jakby troszeczkę pogięta i również podoba mi się niewielki rozmiar i to, że jest dosyć lekka. Także ta torebka idealna na co dzień, żeby wrzucić podstawowe rzeczy i jest sztywna na tyle, że wiecie, że nie będzie się też jakoś bardzo przewracać. Jest taka, wiecie, porządna, nie jest to taki worek wiszący.
Fajna podstawa. No tutaj też nie mam zastrzeżeń do tej torebki, jest świetnie wykonana. Torebka numer dwa. Torebka numer trzy to niewielka szoperka, która zmieści tablet, notes. Jest już bardziej miękka, taka wiecie, taka układająca się do ciała i ma bardzo ładne nity. Te nity są charakterystyczne dla Mohito. Oni często mają akcesoria wykończone właśnie w ten sposób. Często mają w ogóle złote wykończenia, rzadko u nich się zdarzają srebrne. Jeżeli zwracacie uwagę właśnie na ich um, galanterię, to zauważycie, że właśnie często to, te połączenia są ze złotem. Co tutaj ciekawego w tej torebce? Nie ma wprawdzie suwaka. Oj, słońce. Okej. Nie ma wprawdzie suwaka, jest zapinana tutaj na taki zatrzask. W środku znowu mamy kieszeń, w którą możemy sobie włożyć bardziej cenne rzeczy. Ta kieszeń tutaj tak swobodnie lata na dole, ale jest przyszyta, nie możemy jej odpiąć. Torebka jest dosyć pojemna, więc dookoła możemy wrzucić inne rzeczy, nie ma dodatkowych tutaj kieszeni. I te nity występują z jednej strony, więc też zwracajcie, zwracajcie uwagę, jak będziecie ją nosić, żeby nie nosić od tej strony, żeby nie zadzierać sobie żadnych ubrań, tylko właśnie od środka. Torebkę nosimy w ten sposób, można też w ten sposób. Myślę, że całkiem, całkiem spoko szoperka. Nie jest może jakaś powalająca, ale jest w porządku. Taka okej torebka na co dzień. Torebka numer cztery i to jest dobry przykład na to, że Mohito idzie swoją ścieżką. Oni nie kopiują innych sklepów, nie naśladują, oni trzymają się swojego stylu. Tutaj zobaczcie, na czarnym tle mamy te złote nity, ale mamy też perełki, które wiecie, raz są modne, raz są niemodne. Taki kształt torebki również niby klasyczny, ale nie jest teraz w tym momencie najmodniejszym kształtem. Wiecie, jakie rzeczy znajdziecie w Mohito. Będzie trochę mody, ale ten styl ich jest raczej taki jednolity i to mi się podoba, że marka ma swój styl i że klientki, które szukają takiego stylu, szukają takich rzeczy, wiedzą, że znajdą to właśnie w Mohito, takie dodatki. Także torebeczka jest mała, możemy ją nosić na, w ten sposób, na krótszej rączce i ona nie jest regulowana, lub w ten sposób, albo na dłuższej rączce, na dłuższym pasku. Co mi się nie podoba, że ten pasek jest dosyć masywny do tak małej torebki. Pasek jest regulowany, więc tutaj albo wkładamy przez głowę, albo nosimy pod pachą. W ten sposób. Także jak Wam się podoba? Mi się zdecydowanie bardziej podoba na krótszym pasku, z tego względu, że torebka jest dosyć drobna, mała i po prostu ten duży pasek myślę, że ją troszeczkę przyćmiewa. Torebka numer cztery, dajcie znać, jak Wam się podoba. Zajrzę jeszcze do środka, tutaj mamy kieszonkę małą. No i generalnie miejsce na telefon, klucze i szminkę. Taka malutka. Właśnie jak rozpakowałam torebki, to zdałam sobie sprawę, że jedna jeszcze do mnie nie dotarła, więc mamy dzisiaj dziewięć torebek. Podzielili mi paczki, nie zauważyłam tego. W każdym razie, piąta torebka to torebka na laptopa. Trochę mi się nie podoba to, że przyszła tutaj zgięta, ale myślę, że to jest moment, żeby ją wyprostować, natomiast ona jest bardzo duża. I co mi się też podoba, że mamy tutaj taką kieszeń, która jest zabezpieczona gąbką w środku oraz wewnętrzną kieszonkę na przykład na klucze czy portfel. Bardzo elegancka, możemy ją nosić w ręku jako teczkę, albo możemy ją zakładać na ramię i długość jest regulowana. Trochę się wygina, ale włóżmy do niej laptopa. Tak wygląda mój <laughs> oklejony przez lata laptop i mój laptop jest za duży do tej torebki. Jest za duży, ale po obciążeniu wygląda to tak. Myślę, że całkiem fajnie i profesjonalnie. I większe laptopy również tu wejdą. To jest zdecydowanie duży plus. Mohito ma w ogóle bagaże, ma też różne torby takie, wiecie, podróżne. Od lat oni mają coś w stylu jak Parfois, takie właśnie mniejsze bagaże można tam znaleźć. Także jeżeli macie dużego, ciężkiego <laughs> laptopa, to to jest idealna torebka, bo nie zawsze te takie sklepowe mieszczą właśnie duże laptopy. Tutaj wejdzie, mówię wam, dwa razy taki jak mój praktycznie, albo i dwa laptopy tu wejdą. Więc to jest fajna propozycja. Torba numer pięć. I przechodzimy do jaśniejszych torebek. Torba numer sześć to będzie torebka idealna na wiosnę. Do stylizacji beżowych, jasnych, do stylizacji z mokasynami. I tutaj Mohito proponuje całą kolekcję takich torebek w połączeniu bieli z beżem. Co jest fajne w tej kolekcji, że często tutaj są na przykład rączki dwustronne, więc w sumie mamy troszeczkę inny efekt przekręcając rączkę. I fajne jest to, że ta kolekcja jest spójna, przez co możemy sobie skompletować nerkę razem z torebką, z większą torebką. Mamy też paski, które są regulowane. Tutaj jest też większy pasek, który możemy spokojnie założyć przez głowę. Oczywiście może nie do takiej stylizacji, ale już do trencza, do jakiejś sukieneczki będzie to wyglądało fajnie. Myślę też, że pod kątem Wielkanocy, jak się wybieracie do rodziny i chcecie zainwestować w nową torebkę właśnie na wiosnę, to można na nią zwrócić uwagę. Tu podobają mi się te boczne jakby elementy. Nie wiem, czy tutaj można to bardziej ścisnąć, czy nie. Ja bym tego jakoś <laughs> bardziej nie ściskała. Ale podoba mi się tutaj to wykończenie. Wydaje mi się to ciekawe. Takie trochę, wiecie, jak jakieś wykończenia elementów jeździeckich. I tutaj też mamy złote okucia. Bardzo ciekawa torebka. Trochę taki inny kształt. Tak jak mówię, Mohito idzie swoją drogą. I torebka siódma to właśnie nerka. Miękka nerka. Tak to wygląda. Bardzo fajna, bardzo mi przypomina te nerki z Michaela Korsa, które ja przez lata nosiłam. Muszę je odkopać, bo to były jedne z najwygodniejszych torebek. Takie, które, wiecie, są zawsze przy was. Możecie tam naprawdę napakować dużo. Niełatwo jest, że tak powiem, ukraść taką torebkę, zerwać, czy zgubić nawet. <laughs> Są osoby, które, wiecie, zostawiają gdzieś swoje rzeczy, to taką torebkę zawsze macie przy sobie. I naprawdę ona, taka torebka, taka nerka bardzo stylizuje każdy outfit. Tutaj trochę gorszy łańcuch niż mam w Michaelu Korsie, bo taki, że tak powiem, plastikowy się wydaje. I to jest element dekoracyjny, który można sobie odpiąć. Także myślę, że właśnie te nerki z Korsa czy z Louis Vuitton były prototypem do, do tych torebek yy, i do tych połączeń kolorystycznych. Tu oczywiście mamy wybite mohito. Bardzo ładnie się to prezentuje. Dosyć pojemna torebeczka, taka wiecie, na podstawowe rzeczy. I teraz regulowany pasek. Pasek jest taki parciany.
Przez co ma sportowy dosyć charakter, ale pasek można sobie wymienić na jakiś inny. No i właśnie nosimy tą nerkę typowo przez, wiecie, X <laughs> na skos. I tak to wygląda. Fajnie będzie wyglądać na trenczu właśnie. Myślę, że spoko propozycja właśnie, jak lubicie jasne torebki, bardzo kobieca. Można oczywiście ją skrócić i dać ją pod pachę, ale myślę, że na dłuższą metę nie ma to sensu. To jest typowa torebka do noszenia na krzyż. No bo tak też można nosić, ale to już nie to samo. No i jak ktoś się uprze, to w pasie też, chociaż nie wiem, czy w pasie bym ją nosiła, to już nie wiem, czy ktoś jeszcze nosi nerki tak zupełnie w pasie. Jakoś tak nie widuję, żeby na ulicy tak nosili, ale mm, bardzo, bardzo wygodna torebka, myślę, że naprawdę ładna. Szkoda, że nie mam tej jeszcze jednej torebki, którą chciałam Wam pokazać. Wrzucę Wam tutaj zdjęcia. E, szkoda, szkoda, bo chciałam ją porównać, to była z tej samej serii, także nie wiem, może ją dogram, jak zdąży dojść. Torebka numer osiem naprawdę bardzo mi się podoba. Uważam, że jest przepięknie wykonana. Trochę kojarzy mi się z torebkami marki Polène, tej francuskiej marki. Ma piękną konstrukcję, zobaczcie. Taki półksiężyc, ale rozszerzający się, nie jest cienki. Bardzo ładnie to jest uszyte. Przepiękny kolor. Ten kolor to jest taka trochę kawa z mlekiem, ale taka rozmyta. Bardzo dużo mleka ma ta kawa. Łańcuszki mogłyby być lepszej jakości, ale myślę, że ta torebka byłaby wtedy droższa. Łańcuszek fajnie się wyjmuje, bo tutaj w taki sposób jest to przyczepione. On nie jest, on nie jest na zatrzask, tylko tutaj po prostu wsuwamy jak bransoletkę. I to jest typowa torebeczka pod pachę. Tak ją nosimy. Myślę, że naprawdę ładnie się prezentuje. Fajny właśnie zamiennik droższych marek. Zamiennik właśnie jak macie ochotę na torebkę Polène za tysiąc złotych, ale chcecie wersję budżetową. Przyznam się, że oglądałam torebki Polène, nieraz mnie kusiły i mam koleżanki, które kupują, ale nigdy nie kupiłam, nigdy nie <laughs> zamówiłam. Taka pojemna, naprawdę pojemna. Można tu dużo zmieścić i ma jedną kieszonkę, która się zasuwa na jakieś bardziej cenne rzeczy, których nie chcemy zgubić. Całkiem fajnie. Trochę się obawiam tu o suwak, czy będzie dobrze chodził, ale myślę, że spoko torebka. No i tutaj już mi się wygięła rączka, także rączka jest sztywna, więc trzeba będzie ją układać. Ale naprawdę uważam, że jedna z lepszych torebek tego zamówienia. Torebka numer osiem, piękna. I na koniec torebka numer dziewięć, serduszko. Musiałam zamówić, bo wiecie, że kiedyś sama miałam kolekcję torebek z polską marką. Marki już nie ma, ale wspomnienia zostały i bardzo te serduszka lubiłam. Jeszcze mam, słuchajcie, schowane. Może ktoś z Was jeszcze ma, piszcie, czy macie, czy mieliście te torebki serduszka. Tutaj trochę inna konstrukcja tej torebki. Też ciekawa. Tak wygląda. Tak się otwiera. Dosyć dużo, myślę, tu się zmieści. Zasuwamy z jednej strony na taki śmieszny suwak i z drugiej strony podobnie. Pięknie to wygląda. Uważam, że fantastycznie to jest zaprojektowane. Torebka jest na cienkim łańcuszku, więc idealnie pasuje do tak delikatnego wzoru. Pięknie to wygląda. Uważam, że tutaj jest naprawdę świetna robota. Te dwie ostatnie torebki najlepiej zrobione ze wszystkich. Tak to wygląda. Serduszko czerwone. Śliczne po prostu.
Ta torebka będzie też fajna, żeby zabrać ją na wesele, żeby zabrać ją na imprezę, jako kopertówkę, jako torebkę do ręki, bo naprawdę jest bardzo ciekawa i pięknie się prezentuje. Pięknie zrobiona, nie ma tu nigdzie napisu mohito, co też mi się podoba, że jest taka bardziej no name i taka bardziej przez to, nie wiem, luksusowa. I bardzo mi się podoba, jak jest zapięta. Naprawdę cudowna, cudowna torebka. Także serduszko <laughs> śliczna. Mogliby ją zrobić też w innych kolorach. Myślę, że będzie miała wiele fanek. Piękna torebka na wyjścia. Żałuję, kochani, że nie mam tej ostatniej torebki, żeby Wam pokazać, ale wkleiłam Wam zdjęcia. Mam nadzieję, że Wam się podobało mimo wszystko moje małe mierzymy torebkowe. Mohito było marką sugerowaną, więc jak macie jakieś inne marki, które miałabym pokazać tutaj w filmie, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzach na dole. Będę czytała, będę się Was słuchać, będę robiła kolejne odcinki. Czy chcecie tańsze torebki, czy chcecie trochę droższe, bardziej jakościowe, bardziej znane marki, mniej znane marki, polskie czy zagraniczne. Piszcie mi na dole, tylko nie piszcie mi, że mam zamówić torebki Polène na próbę, bo to nie wchodzi w ogóle w grę. Może bym musiała jedną do filmu co najwyżej zamówić, a tutaj mamy, wiecie, w tej samej cenie mamy dziesięć torebek. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i jak zwykle proszę o kciuki do góry. Jeżeli film Wam się podobał, o subskrypcję i komentarz. Napiszcie, która była najlepsza. Będę z Wami w komentarzach. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, pa!